No i niedziela i w końcu znowu jakieś wyścigi się zaczęły. Tym razem szoska spakowana i lecę na ŻTC na Serock. MTB jeszcze przerwa jest. Trzeba skorzystać i na Serock polecieć. Na szoskę się pościgać, tylko pogoda nie za ciekawa. Nadają opady, także różnie to może być. Aby kurczę się udało bez deszczu, także jadę, pędzę, zapierdzielam. No i trzymajcie kciuki, żeby tam się udało jakieś pudło wywalczyć. <laughs> Do zobaczenia później. No i wjeżdżamy do Serocka, kurczę, mościk. Fajne widoki. Ale kropiło już, asfalt mokry.
Za 800 metrów odbicie rondo trzecim wjazdem.
Także, och, jak to będzie się okaże. No na razie pogoda taka sobie nieciekawa. No i tutaj mamy prosto do finiszu już. Już się pomalutko rozkładają. No, także finisz na razie, finisz samochodem przejadę. No, się wszyscy zbierają, no. A jak będzie, okaże się. Cały ryneczek jest fajny.
Co tam?
No nic, pytam o pogodę wszystkich.
Będzie dobrze.
<laughs> Jakaś będzie, jak zawsze, nie?
Wszyscy będziemy zadowoleni.
Tak. Się rozpadało, coś tam kropi, kurczę. Na razie chyba rowerku nie ma co wyjmować. Rowerka. <laughs> Żeby nie zmógł, niech sobie odpoczywa. Przed samym startem wyjmiemy go i tyle. Oj kurczę, no jakoś kiepsko to widzę, no ale no co zrobić, człowiek przyjechał, no trzeba coś tam pojechać. I co? Siedzimy, czekamy na dekorację, nie Leszek?
Tak jest.
Jak było na wyścigu?
No super.
Pudło jest to najważniejsze i cało, nie?
Tak jest.
Leszek trzeci, ja pierwszy w kategorii. Ja to 10 zaliczyłem, także jest satysfakcja. Deszcz nie padał, to najważniejsze, nie?
Dojechaliśmy w jednym kawałku, to najważniejsze.
Tak, teraz trochę kropi, ale to tam niech sobie kropi.
Teraz może.
Dokładnie.
No to się...
Zaraz będą dekoracje i uciekamy do domu.
Zarządu Żyrardowskiego Towarzystwa Cyklistów pan Kazimierz Kwiatkowski wręcza trofea wraz z panią Moniką, szefową Biura Zawodów. Pani Monika Dziergowska trzyma w ręku puchar. Trzecia kolarka Marta Bloch. Marta Bloch.
Chyba jednak pod nami.
Deszcz pada, to pod drzewkiem stoimy. <laughs> Dobrze, że teraz, a nie w czasie wyścigu.
Nawet na przebranie zbytnio nie mam ciuchów. Znaczy mam no ciuchy do przebrania, ale nie wiem, czy mi się będzie chciało teraz przebierać w tym deszczu.
Wszyscy się pochowali. Naturalna parasolka. Nie chce się wychodzić, to trzeba z daleka. Teraz nasza kolej będzie.
A?
<laughs> M50.
Nie, to super prestiż na razie jest.
A to oni najpierw ich dekorują?
A teraz drugie miejsce M40 Marek Ardelli.
A roadracing.pl co to klubów nie ma na tych wyścigach?
Tak, Bartek, nagrywaj, nagrywaj.
Nie wiem, czemu oni tych klubów nie podają. O co chodzi?
No nie wiem, bo tam coś mówi, że z kartki czyta, czy z czego.
To jest lipa.
Nie, sponsor, kurczę, i nie mówię o sponsorze.
Tomasz Krupiński.
A tu pierwszy mówi, że ręce podniósł, nie wiem, czy nie przegrał, ale jednak wygrał.
Co?
<laughs> Jak Kara Filipem, to pierwszy jest. <laughs> Się śmieliśmy, że to...
Zdjęta łapa.
Dobra. Nagrody odebrane, pucharek, coś tam jeszcze. Nie było komu mnie nagrać, bo jestem sam. <laughs> To sam się nagrywam. 10. Open, top 10 zaliczone i pierwszy w kategorii M5, także jestem zadowolony i wracamy do domku. Dziękuję wszystkim, którzy trzymali za mnie kciuki. Cało i nawet z sukcesem. <laughs> Do zobaczenia na następnych wyścigach.
No, i teraz się rozpadało. Dobrze, że na wyścigu przetrzymało, bo teraz to normalnie Armagedon się zrobił. Żeby tak było na wyścigu, to normalnie masakra by była. Także udało nam się w miarę, bo teraz to już możesz. <laughs> By była dupa mokra cała. Także udało się, można powiedzieć, suchą nóżką, a tak teraz za to pada. A teraz to już może padać.